Siemanko, ja jestem Coca-Cola, a to jest kolejny odcinek z serii Przygody z Margonem. Dziś wybierzemy się w niezwykłą, kurczę, podróż na Miśki. Expo na Miśkach jest dość dobre. Przekonałem się o tym po ostatnim rajdzie na RM nieudanym, czy co skończyło się szkieletami i po impach. A choć na impach też jest spoko expo. Ale Miśki to jest jak dla mnie lepszy ekspowisko, tylko że najgorsze jest to, że tam jest trochę ludzi i tam expią setny plus, które mi niestety dają. No ale płakać nie będę. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj górę RM, bo tam są te, wiecie, takie te magii, które dawają tepki. A ja potrzebuję właśnie, o. Wybijemy sobie szybko górę RM, bo potrzebne mi są teleporty. No, super. Bardzo fajnie. Tak w ogóle to już pomyślałem nad konkursem. O, tu już piszą. W ogóle pozdrawiam znowu Paladin Gonsa. Spoko, typek do mnie cały czas pisze. Nawet trochę po expi nie ma chyba, on ciągle do mnie pisze, no ale nie, spoko. Tu już widzicie, mam itemki na konkurs. Za trzecie miejsce będą dwa unikaty, za drugie miejsce będą trzy unikaty, a za pierwsze miejsce będzie jedno hero, jedno uni i 500k. Za drugie miejsce też tam dołożę jakieś złoto, ale to zobaczy się później. Wyleczmy się. Tu mnie zabił niedawno mag. Tu miałem właśnie fail nagranie, bo próbowałem nagrywać i tu klapa. Nic z tego. Jak co przygody z Margonem muszę o czymś opowiadać i dzisiaj będę opowiadał o eventach. Eventach, w których brałem udział. Już te, jak to już mówiłem w pierwszym odcinku, parę lat gram tutaj. No i musiałem jakiś event robić, tak? Nie będę opowiadał, że nie wiem, Halloween 2013, tak, czy coś. Tylko tak jakby takie najciekawsze eventy, w których ja brałem udział. Bo oczywiście było pełno eventów, w których ja brałem udział. Czekajcie, o. W których ja brałem udział, ale parę eventów pamiętam tak z innej perspektywy. Na przykład w 2012 roku, w Wielkanoc bodajże, czy tam przed Wielkanocą, był event taki z muminkami. Tam była taka wioska muminków, tam były muminki, w ogóle nie, i były questy. No i wyobraźcie sobie, że Bartek był na tej mapce I tam było tak, że jak tam zostaniecie gdzieś od 20 chyba trzeciej, zostawicie konto offline, czy od którejś tam, albo gdzieś tam wejdziecie, to nie musicie wyjść z takiego domku, tam jest taki quest, tak, że musicie tam uwolnić tam rodzinę przed bułką, czy coś takiego. No i ja tego nie zrobiłem, tylko zrobił to mój kuzyn, bo wtedy byliśmy zastępcami i kurczę, wbił mi tam, nie? No i później, kurde, ja na niego się wydarłem, co ty zrobiłeś, teraz się stąd nie wydostanę, nie? Bo ja nie wiedziałem, że to jest quest. On tam, wiecie, przepraszam i wszystko, była beka w ogóle. Ale wszystko dobrze się skończyło, zrobiłem tego questa, nawet mu później <laughs> podziękowałem, że mnie tu zaprowadził, no. Takie lekkie JP, nie? Oj, teraz prawie zginąłem. No. Słuchajcie, kolejnym eventem, jaki najbardziej pamiętam, to Dzika Wielkanoc 2014, czyli mój jakby koniec gry w Margonem, ale tak jakby pod względem chwilowej, czyli do przedwczoraj, nie? Ale ogólnie wtedy zaciągnąłem sobie pożyczkę i grałem raczej w tej loterii, nie? Tam brałem udział, ale nic mi nie wypadło dobrego. No, skóra mi spadła. Czy jeszcze po jakieś eventy pamiętam? Pamiętam święta 2013. Tam była loteria, tam szło wygrać worek ze złotem, tam było parę M, czy tam paręnaście. Ups. Czekajcie, sprawdzimy, co jest. No, przerwa techniczna. Dobra, ja wracam za chwilę. Okej, wracamy po przerwie. Margonem nie dość, że mi porę spił potworków, to jeszcze <laughs> fajnie mnie, no, fajnie, niepozytywnie mnie zaskoczyli. O czym ja tam mówiłem? No tam dropłem ten worek na tym evencie. I później no wydałem go w parę minut. Robiłem sobie lepsze po prostu EQ jak na tamten level, który miałem, już nie pamiętam, który tam miałem. Ale pamiętam, że go bardzo szybko straciłem. Jeszcze z tej kradzieży tam trochę. To mi zostało, to mi zabrali. O, napiszę mu, że nagrywam. Dobra. Słuchajcie i... Aha, nie powiedziałem, w tym filmiku wbijam 9.3. Tak było. No. Jaki jeszcze event pamiętam. Teraz jakoś zbytnio nie robię eventów, bo no, po prostu nie mam czasu. Wolę sobie poekspić, popisać tutaj na czacie, tak. Po prostu lepiej mi jest, jak tutaj sobie tak gram chilloutowo, a nie, że na przykład mam coś zrobić, czy coś takiego. Po prostu na luzie, spokojnie.
O, niech sobie synek popisze, później tak to będę czytał. No. Widzicie, mówiłem wam, że troszeczkę za dużo piszę. Ops. Patrzcie, patrzcie, wyjdę z tego cały. Patrzcie, patrzcie tego koksa, patrzcie go. Haha, umiecie tak. Wiem, że nie umiecie. Nie no, to było bardzo normalnie, to było bardzo szczęśliwe. Łapka w górę za to. No nie powiem, już chciałem włączać nagrywanie, już chciałem iść pociąć, że mi się nie udało nagrania tu. Widzicie, fajnie nie padłem. Bo nie chce mi się jakoś pylać znowu do... Czyli czekać tam, aż się odrodzę te paręnaście, tam chyba 7 minut około. I znowu tu przyłazić. Ile subów? Nie wiem, sprawdzę po odcinku, to ci powiem. Chyba 5, nie wiem, zobaczymy. Dobra. Rozciachamy go tutaj. Ciach. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście na przykład inne serie, na przykład mix pić jakiegoś tam, jakiejś elitki, tytana, czy coś takiego, nie? Znaczy tytana na pewno nie, ale jakieś takie elitki, czy coś. Powiedzcie, to się pokmini, nie? Okej, tak w ogóle napiszcie mi w komentarzu, co mogę zmienić, bo wiem, że grafika jest zła, znaczy jakość. Ja to wiem, ale nic z tego nie poradzę. Nagrywałbym Camtasią Studio, no ale nie nagram, bo mam Windows Vista, na Viście nie działa. No chyba jak ktoś mi pomoże z tym, to wtedy w ogóle props, nie? Ale próbowałem i mi nie działało na Windows Vista, tam pisało, że to nie jest system na to, więc niestety, jak będę miał nowy komputer, w sensie może nawet format, to wtedy zmienię program, na pewno poprawi się jakość i to parokrotnie, bo znam program Camtasia Studio i wiem, że jest to dobry jak na 30-dniowy test program, ale chyba zakupię Camtasię. Jeszcze nie wiem, zobaczcie. Planuję wam nagrać po 18 lipca obchodzę urodziny, to planuję wam nagrać. Wiecie, jak Margonem są tutaj te właśnie takie imprezy, jak ktoś ma rocznicę kont, nagram wam takie z rana samego. O ile mi ktoś tutaj nie wbije do pokoju. No. Tak w ogóle to co jeszcze? No, eventy same w sobie, powiem wam, że są takie Ni to nudne, ale niekiedy monotonne, bo jest na przykład jakiś quest. Mnie się w ogóle nie podoba w tych eventach to, że jest coś takiego jak waluta, nie? Tam taka, jakieś śnieżki czy coś takiego. To jest głupie, zamiast dać normalnie za... Właśnie Dzikiej Wielkanocy było fajnie, bo za kasę szło fajnie itemki kupywać, nie? To było spoko. I tak powinno być na każdym evencie. Jak na razie pamiętam tylko, że było takie konsumpcyjne do kupywania. Oprócz Dzikiej Wielkanocy tam były za kasę tylko. No i tyle, nie? Czy tam jakieś outfity, czy coś. No to była lipa, nie? Ale... Ups. Ale... No niestety. Była... Kurde, się powtarzam. Jestem głupi. Bo w ogóle teraz już nie mam co gadać, nie? Gadam pieprzę głupoty. Bo wystarczy tylko, że wbiję ten level szybko. Tak w ogóle to zapomniałbym. Miałem pozdrowić Asabroki. Pozdrawiam cię, Asabroki. I wszystkich już chyba pozdrawiałem. Ale pozdrawiam wszystkich tutaj jeszcze raz. I Asabroki, bo go nie było. Dobra. Tak w ogóle to powiedzcie, czy też na przykład chcielibyście... O kurde. No to <laughs> chyba za chwilę zrobię sobie cięcie. Oj, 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 oj. Dobra. Tutaj robię cięcie, za chwilę wracam. Dobra, po moim małym failu <laughs> wracamy. Teraz już dobiję w końcu ten mój level 9.3. Tak w ogóle to dzisiaj już nie będę wrzucał. Dzisiaj 29. Nie będę wrzucał przygód z Margonem. Jutro może z dwa, może trzy odcinki nagram. To się zobaczy w sumie. Ale chcę jak najwięcej nagrywać, żeby było co oglądać, tak, z tego Margonem, jak ja tutaj gram sobie, nabijam i w ogóle. Jeśli będziecie na przykład chcieli filmiki z kamerką czy coś, to po prostu powiedzcie, to tam mogę dać. O, wyczyścimy sobie troszeczkę tutaj Andaru, znaczy RM z góry. Nie ma już nic, jest. Tam jeszcze są. Okej. Będę na pewno nagrywać jakieś loterie, ale to już nie za hajs z pożyczek, tylko za normalne pieniądze. Tylko jeszcze powiedzcie, że chcecie. Solucji nie będę nagrywał, bo jak dla mnie questy są nudne. Chyba że jakieś takie, nie wiem, za techerko na setny ten pierek, wiecie. Proces się chyba ten quest nazywa, czy jakoś tak. To jest już spoko quest, go mogę nagrać, tylko że on jest trudny. Nie wiem, czy mi się uda. Ale jak tam zrobię wszystko, tak jak na forum, czy tam z jakiejś solucji na YouTubie, no to powinno wyjść.
Oj, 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 kurczę. Co tu się podziało teraz? <laughs> Sorry za tego małego faila. Nie pykło. Kurde, gincie już, bo level chcę. Skurczybyki. Tak w ogóle to piszcie, na przykład jak będziecie chcieli ze mną nagrać odcinek, spoko, mogę z kimś nagrać. Dostaniecie mojego Skype'a prywatnego w opisie. Tylko proszę mi tam nie spamcie, ok? Bo nie chciałbym spama na Skype'ie dostać. No jak po prostu chcecie ze mną nagrać, to napiszcie mi pierw Margonem. Ja przemyślę i powiem wam, żebyście do mnie zadzwonili dopiero. Tak więc spokojnie, spokojnie. Oj, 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 teraz bym... Oj, oj, oj. Teraz po prostu się muszę modlić, żeby komuś tu z nich nie weszło CK. O, weszło CK i wściekłość, dobra. Uff. To chyba jednak dobiję ten level. No i fajnie, easy. Gdzie jesteście, małe kupy? Teraz to jest chyba ta grupka, albo jeszcze nie. Dobra, nie, oj, oj, oj. O, sprzedał mi się tepek do Andarum. O, chyba ktoś mi tu chce odwiedzić. Niemiło. Oj, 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 oj. A to w ogóle nie wiem, o co im chodzi. Jakieś frytki na czacie, coś. Idioci mają. I test, słuchajcie, ta grupka. Oj, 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 tu mi troszeczkę pocisł. Oj, sorry, nie wiem, czy to było słychać. Telefon mnie kocha. W ogóle dzisiaj failowy odcinek, nie? Jezus Maryja! Co to się dzieje? No failowo jak nigdy, nie? I tak jest. Screenshotcik. Nie, nie zrobiłem screenshotcika. Udostępnimy na SocPlayu. Więc to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Sorry w ogóle za tyle faili, no ale tak wyszło. Więc to by było na tyle. Dzięki wam za uwagę i cześć.